Wyobraź sobie przyszłość, w której twoje życie jest pełne celu, radości i obfitości. Każdego dnia budzisz się pełen energii i gotowości na nowe wyzwania. Teraz przenieś tę wizję do teraźniejszości. Podczas oglądania tego filmu wyobraź sobie, jak rezygnujesz z destrukcyjnych nawyków i zastępujesz je tymi, które napędzą cię ku sukcesowi. W filozofii stoickiej wierzy się, że ludzie mają moc kształtowania własnego przeznaczenia poprzez swoje myśli, działania i wybory. Rozwijając pozytywne nawyki i eliminując negatywne, można osiągnąć życie pełne mądrości, spokoju i cnoty. Jak mówił Epiktet, nie masz wpływu na to, co ci się przydarza, ale masz wpływ na to, jak na to reagujesz. Zacznij więc zmieniać swoje życie już teraz, eliminując złe nawyki. Pamiętaj, że małe początki mogą prowadzić do wielkich zakończeń. Dziękuję, że zdecydowałeś się oglądać ten film spośród tysięcy dostępnych. Doceniam twój czas. Teraz proszę cię o jedno. Zobowiąż się, że zostaniesz do końca. Los przyprowadził cię tutaj, więc nie odpuszczaj tak szybko. Zamiast podążać za tłumem, skup się na tym, co naprawdę ma znaczenie. Wkrótce przedstawię tobie antystoickie nawyki, które mogą blokować twój umysł. Postaram się pomóc ci je zrozumieć i wyeliminować, byś mógł skutecznie sobie z nimi poradzić. Zapraszam do dalszego oglądania i odkrywania, jak możesz osiągnąć większą harmonię i spokój wewnętrzny. Zaczynajmy więc. Numer jeden. Marudzenie. Marudzenie jest nawykiem, z którym boryka się wiele osób. Często wyrażamy niezadowolenie na temat pogody, pracy, relacji czy innych elementów życia, które nie spełniają naszych oczekiwań. Jednak skarżenie się rzadko prowadzi do pozytywnych rozwiązań i może zwiększać poziom stresu oraz negatywności. Stoicyzm zachęca nas do skupienia się na aspektach życia, które są w naszym zasięgu i akceptacji tych, które są poza nim. Skarżenie się często wynika z frustracji spowodowanej sytuacjami, na które nie mamy wpływu. Przyjmując, że niektóre rzeczy po prostu wykraczają poza nasze możliwości kontroli, możemy unikać wpadania w spiralę negatywnych emocji i zamiast tego kierować nasze działania tam, gdzie mamy realny wpływ. Zamiast biernie narzekać, warto podjąć aktywne działania. Gdy coś nas nie satysfakcjonuje, możemy zainicjować zmiany, które mogą polepszyć daną sytuację. Może to obejmować poszukiwanie nowych możliwości, rozmowy z innymi, czy nawet zmiany w naszym osobistym podejściu. Przez proaktywne działanie możemy odmienić niekorzystne okoliczności i wprowadzić pozytywne zmiany w naszym życiu.
Warto również zdawać sobie sprawę, że nie wszystkie niekorzystne sytuacje da się zmienić i że narzekanie niczego nie poprawi. W takich przypadkach wartościowe może być praktykowanie wdzięczności za to, co już posiadamy, oraz szukanie pozytywnych aspektów nawet w trudnych sytuacjach. Ostatecznie zakończenie marudzenia wymaga zmiany mentalności z negatywnej na pozytywną, a także zdecydowanego i celowego działania. Koncentrując się na sferach, które możemy modyfikować i aktywnie działając tam, gdzie to możliwe, przekształcamy nasze życie i stajemy się szczęśliwszymi i bardziej spełnionymi osobami. Numer dwa. Rozpamiętywanie. Rozpamiętywanie, czyli ciągłe rozmyślanie o przeszłych błędach oraz obawy dotyczące przyszłości, jest nawykiem, który może prowadzić do znacznego dyskomfortu emocjonalnego. Gdy skupiamy się na negatywnych myślach, możemy doświadczać poczucia winy, wstydu i lęku, co z kolei uniemożliwia nam cieszenie się teraźniejszością oraz przeszkadza w robieniu postępów. Jednym ze sposobów na przezwyciężenie rozpamiętywania jest praktyka uważności. Stoicyzm promuje życie w teraźniejszości i koncentrację na bieżących doświadczeniach. Bycie uważnym oznacza skupienie się na tym, co się dzieje tu i teraz, pozwalając odpuścić przeszłość i przestać martwić się o przyszłość. Praktykowanie uważności obejmuje zwracanie uwagi na nasze zmysły, myśli i emocje bez oceniania. Obserwujemy nasze myśli, nie angażując się w nie i nie reagując na nie impulsywnie. Dzięki temu możemy zyskać wgląd w nasze wzorce myślowe i lepiej zarządzać naszymi stanami emocjonalnymi. Innym podejściem jest skupienie na tym, co można kontrolować. Stoicyzm uczy, że nie mamy wpływu na przeszłość, ani nie możemy przewidzieć przyszłości, ale możemy kontrolować nasze reakcje na różne sytuacje. Skupiając się na naszych działaniach i decyzjach zamiast na błędach z przeszłości czy obawach o przyszłość, możemy zmniejszyć stres i lęk. Choć nadmierne analizowanie może wydawać się trudnym nawykiem do przełamania, przyjęcie stoickiego podejścia do życia może znacznie pomóc w jego pokonaniu i pozwolić na pełniejsze i bardziej satysfakcjonujące życie w teraźniejszości. Numer trzy. Zmartwienia o drobnostki. Przejmowanie się błahostkami to nawyk, który może prowadzić do niepotrzebnego stresu i niepokoju. Źródłem takich zmartwień mogą być media społecznościowe, wiadomości, plotki, a nawet osobiste niepewności.
Ważne jest jednak, aby zdać sobie sprawę, że wiele z tych informacji jest nieistotnych i nie przyczynia się do naszego szczęścia czy realizacji celów. Stoicyzm naucza nas, aby priorytetowo traktować te aspekty życia, które są naprawdę ważne i nie tracić energii na nieistotne zmartwienia. Przyjmując stoicki sposób myślenia, możemy nauczyć się koncentrować na tym, co istotne i ignorować to, co nas rozprasza. Nie oznacza to całkowitego izolowania się od świata, ale raczej selektywne angażowanie się w to, co naprawdę ma znaczenie, jednocześnie zachowując wewnętrzny spokój. Aby wyeliminować nawyk zmartwień o błahostki, warto zacząć od zidentyfikowania obszarów w naszym życiu, gdzie najwięcej energii tracimy na niepotrzebne troski. Może to być ciągłe sprawdzanie wiadomości na telefonie, niepokój o przyszłe wydarzenia czy żal za przeszłymi błędami. Po zidentyfikowaniu tych wzorców możemy zastosować stoickie rozumowanie, zadając sobie pytania o realny wpływ tych zmartwień na nasze życie i ich zgodność z naszymi wartościami oraz celami. Kolejną pomocną techniką jest ustalanie granic wokół naszego czasu i uwagi. Możemy ograniczyć ekspozycję na źródła niepokoju, na przykład unikając niektórych platform społecznościowych, czy ograniczając czas oglądania telewizji. Tworzenie przestrzeni na refleksję i uważność pozwala na rozwój wewnętrznego spokoju, który pomoże nam lepiej radzić sobie z nieoczekiwanymi wyzwaniami. Ostatecznie klucz do pokonania nawyku zmartwień o drobnostki tkwi w głębszym zrozumieniu tego, co w życiu jest naprawdę ważne. Przyjmując stoicką perspektywę, możemy skupić naszą energię na rzeczach, które sprzyjają wzrostowi, radości i tworzeniu więzi z innymi. Z czasem i praktyką możemy przekształcić nasz sposób myślenia i nasze serca, aby żyć bardziej autentycznie i z większym poczuciem celu. Numer cztery. Impulsywność. Impulsywność to nawyk, który często prowadzi do nieprzemyślanych decyzji i późniejszego żalu. Stoicy zachęcają do opierania się tej pokusie, promując bardziej przemyślane i rozważne podejście do podejmowania decyzji. Przezwyciężenie impulsywności wymaga spowolnienia i refleksji nad potencjalnymi konsekwencjami naszych działań przed ich podjęciem. To oznacza zadawanie sobie pytań, czy planowane działanie jest zgodne z naszymi wartościami i długoterminowymi celami oraz rozważanie potencjalnych ryzyk i korzyści. Stoicy podkreślają, że emocje mogą zaciemniać nasz osąd, prowadząc do irracjonalnych decyzji.
Dlatego ważne jest, aby nauczyć się oddzielać się od emocji i podchodzić do sytuacji obiektywnie. Nie chodzi o tłumienie emocji, ale o ich rozpoznawanie i akceptację bez pozwolenia im na dyktowanie naszych działań. Kluczowym elementem w pokonywaniu impulsywności jest rozwijanie samodyscypliny, co umożliwia odłożenie natychmiastowej gratyfikacji na rzecz długoterminowych korzyści. Na przykład osoba chcąca zaoszczędzić pieniądze powinna oprzeć się impulsywnym zakupom, zamiast tego odkładając środki na przyszłe potrzeby. Oprócz praktycznych strategii ważne jest także kultywowanie wewnętrznego spokoju i równowagi. To wynika z akceptacji tego, co poza naszą kontrolą i skupienia na tym, co możemy zmienić. Życie zgodnie z naturą i chwytanie teraźniejszego momentu pomaga rozwijać spokój i jasność umysłu, co jest kluczowe dla lepszego podejmowania decyzji. Ostatecznie, aby pokonać impulsywność, musimy zaangażować się w rozważne podejmowanie decyzji i wykazać się samodyscypliną. Przestrzeganie stoickiej mądrości pomaga nam opierać się pokusom natychmiastowego zadowolenia i wybrać drogę prowadzącą do głębszego spełnienia i sukcesu. Numer pięć. Marnowanie czasu. Czas jest zasobem ograniczonym i cennym, dlatego każda chwila powinna być wykorzystywana mądrze. Stoicy wierzą, że czas jest darem i to od nas zależy, jak go wykorzystamy. Niestety wielu z nas traci czas na działania, które nie przyczyniają się do naszego ogólnego dobrostanu czy rozwoju osobistego. Aby przestać marnować czas, ważne jest, aby najpierw określić swoje priorytety. Stoicyzm uczy, że powinniśmy skupiać się na tym, co możemy kontrolować. Podobnie my powinniśmy koncentrować się na tym, co jest dla nas ważne. Zidentyfikuj, co jest dla ciebie najistotniejsze i poświęć na to swój czas, eliminując działania, które nie są zgodne z twoimi wartościami i celami. Następnie przyjmij proaktywne podejście do rozwiązywania problemów. Zamiast czekać na rozwój wydarzeń, podejmuj działania, które przybliżą cię do twoich celów. Stoicy uważają, że cnota jest nagrodą samą w sobie, a działając w kierunku naszych celów, możemy znaleźć zadowolenie i spełnienie. Wreszcie praktykuj wdzięczność. Pozwala nam ona docenić dobre rzeczy w życiu i kultywować poczucie zadowolenia. Skupiając się na tym, co już posiadamy, zamiast na tym, czego nam brakuje, możemy prowadzić bardziej satysfakcjonujące życie. Pamiętaj, że czas jest cennym zasobem, a my otrzymujemy go tylko w ograniczonej ilości. Przyjmując stoickie zasady, możemy wykorzystać każdą chwilę na maksymalne wzbogacenie naszego życia. Zacznij już dziś, określając swoje priorytety, podejmując działania w kierunku rozwiązywania problemów i praktykując wdzięczność.
Numer sześć. Dążenie do zemsty. Dążenie do zemsty może wydawać się kuszące i dostarczać chwilowej satysfakcji, ale w rzeczywistości prowadzi do negatywnych konsekwencji dla obu stron. Filozofia stoicka naucza, że skupianie się na dobru innych i znajdowanie wewnętrznego spokoju jest o wiele bardziej wartościowe niż poszukiwanie zemsty. Zemsta może nasilać cykl negatywności i bólu, a także prowadzić do poczucia winy, wstydu i żalu. Poza tym dążenie do zemsty zużywa dużo energii psychicznej i emocjonalnej, którą można by lepiej wykorzystać na pozytywne cele. Stoicy wierzą, że ludzie powinni dążyć do bycia obojętnym na zniewagi i krzywdy, ponieważ są one poza ich kontrolą. Zamiast tego powinniśmy skupić się na samodoskonaleniu i poprawie świata wokół nas. Przebaczenie tym, którzy nas skrzywdzili, może być trudne, ale jest potężnym narzędziem dla osiągnięcia wewnętrznego pokoju i przesuwania się do przodu. Kiedy przebaczamy, uwalniamy się od ciężaru urazy i pozwalamy sobie na uzdrowienie. Przebaczenie sprzyja również współczuciu, empatii i zrozumieniu, które są kluczowe dla budowania zdrowych relacji. Dodatkowo dążenie do zemsty może zaszkodzić naszym relacjom i reputacji, podczas gdy przebaczenie może wzmacniać nasze związki z innymi. Przebaczając, pokazujemy innym, że ufamy im i cenimy naszą relację, co może prowadzić do głębszych więzi i wzajemnego szacunku. Eliminowanie pragnienia zemsty wymaga samorefleksji i introspekcji. Musimy zbadać nasze przekonania i motywacje, aby zrozumieć, dlaczego dążymy do zemsty i czy naprawdę służy to jakiemuś celowi. Praktykowanie uważności i medytacji może również pomóc nam rozwijać bardziej obiektywne spojrzenie na sytuację i zmniejszać naszą emocjonalną reaktywność. Przyjmując stoickie podejście do przebaczenia, możemy przełamać cykl zemsty i stworzyć bardziej pozytywne, satysfakcjonujące życie. Koncentracja na własnym rozwoju oraz rozwijanie współczucia dla innych mogą przyczynić się do zwiększenia ogólnego dobrostanu i szczęścia. Numer siedem. Lęk przed zmianą. Człowiek naturalnie może czuć lęk przed zmianami, szczególnie gdy przyzwyczaił się do swoich rutyn i codziennych nawyków. Mimo to, zmiana jest często niezbędna dla osobistego rozwoju i postępu. Wielu ludzi osiąga sukces dzięki gotowości do podejmowania ryzyka i adaptacji do nowych okoliczności. Pierwszym krokiem do przezwyciężenia strachu przed zmianą jest zrozumienie, że zmiana sama w sobie nie jest zagrożeniem, lecz okazją do nauki i rozwoju.
Otwierając się na nowe doświadczenia, możesz poszerzyć swoje horyzonty i odkryć nowe aspekty własnej osobowości. Jedną z praktycznych metod pokonywania strachu przed zmianą jest podejmowanie małych, zarządzalnych kroków. Zamiast rzucać się od razu na głęboką wodę, spróbuj wprowadzać niewielkie zmiany w swojej codziennej rutynie. Może to być nowy rodzaj ćwiczeń, spróbowanie innego rodzaju jedzenia, czy nawet zmiana drogi do pracy. Widząc pozytywne skutki tych małych zmian, zaczniesz stopniowo ufać sobie bardziej, co pozwoli ci czuć się pewniej, podejmując większe zmiany. Innym sposobem jest skupienie się na potencjalnych korzyściach, jakie zmiana może przynieść. Zastanów się, jakie nowe możliwości mogą się otworzyć, jakie nowe umiejętności możesz zdobyć, czy jak zmiana może wpłynąć na twoje życie zawodowe lub osobiste. Wizualizowanie pozytywnych wyników może motywować i inspirować do przekraczania własnych barier. Pamiętaj, że zmiana to proces, który wymaga czasu na adaptację i naukę. Bądź cierpliwy i wytrwały. Nie bój się prosić o wsparcie od przyjaciół, rodziny czy profesjonalistów. Bycie łagodnym dla siebie w trakcie tego procesu i akceptacja, że każdy krok naprzód jest postępem, pomoże ci przetrwać okres przejściowy i odnieść sukces w nowych warunkach. Numer osiem. Poszukiwanie zewnętrznego uznania. Częstym nawykiem wielu osób jest ciągłe dążenie do uzyskania aprobaty i potwierdzenia od innych, co ma sprawić, że poczują się dobrze ze sobą. Jednak taka zależność może negatywnie wpływać na nasze zdrowie psychiczne oraz samopoczucie. Gdy opieramy swoje szczęście na zewnętrznych czynnikach, stajemy się podatni na niepewność i niezadowolenie, kiedy te czynniki znikają lub nas zawodzą. Filozofia stoicka podkreśla znaczenie samowystarczalności i wewnętrznego zadowolenia. Zamiast szukać walidacji na zewnątrz, stoicy zachęcają do rozwijania wewnętrznej siły i charakteru. Kultywując takie cnoty jak mądrość, odwaga i sprawiedliwość, można znaleźć prawdziwe spełnienie i zadowolenie w sobie. Ten rodzaj samowystarczalności pozwala utrzymać poczucie szczęścia nawet w obliczu przeciwności czy krytyki. Co więcej, nieustanne dążenie do uzyskania walidacji od innych może negatywnie wpływać na nasze relacje. Gdy jesteśmy zbyt potrzebujący czy niepewni, inni mogą nas postrzegać negatywnie, co z kolei może osłabić te relacje. Ważne jest również zrozumienie, że choć otrzymywanie pozytywnej opinii od innych jest naturalną i ludzką potrzebą, nadmierne poleganie na niej nie jest zdrowe.
Przyjmując stoickie zasady samowystarczalności i wewnętrznej siły, można uwolnić się od tego szkodliwego nawyku i znaleźć prawdziwe szczęście i spełnienie w sobie. Chociaż aprobatę od innych można czasem postrzegać jako motywującą, kluczowym aspektem jest równowaga między szukaniem potwierdzenia a zachowaniem niezależności emocjonalnej i samowystarczalności. Stoicyzm oferuje cenne wskazówki dotyczące nawyków i zachowań, które warto eliminować z naszego życia. Przyjmując stoickie zasady takie jak prostota, samowystarczalność i uważność, możesz pielęgnować życie pełne mądrości, spokoju i cnoty. Chociaż eliminacja tych nawyków może wymagać czasu i wysiłku, pamiętaj, że stoicyzm nie dąży do perfekcji, ale do ciągłego postępu w kierunku lepszego życia. Zacznij dzisiaj i dąż do bardziej satysfakcjonującego życia. Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnij polubić filmu i zasubskrybować kanał, jeśli uważasz, że treść była dla ciebie wartościowa.